Siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek.pl i witam was w kolejnym odcinku z... W zasadzie nie z serwera Direwolf, uwaga, Ultimate. Zgadza się, przeszedłem na Ultimate, z tym, że wszystko, jak widzicie, jest po staremu. No, może parę zmian w dekoracjach w domku. Ale cały serwer jest ten sam, ta sama mapka, to mam na myśli. Z tym, że jest kilka zmian w modach. Powiem szczerze, że całkiem fajnych zmian. No okej, o, z powrotem sterowanko. Skoro mnie nie widzicie, mogę bardziej, no, brzydko wyglądać. <laughs> Bez kompletnej zbroi. Tak trochę śmiesznie, nie? No dobra, nieważne. Kiedyś pomyślę nad lepszym jetpackiem, bo teraz jest jeszcze więcej list. Jak widzicie tutaj z boczku, jeszcze więcej. A to dlatego, że bodajże modyfikacja GregTech dodaje całkiem sporo swoich takich dodatków, jakichś tam maszyn i tak dalej, bardziej, nie wiem, skomplikowanych, lepszych, nie wiem jak to ująć. W każdym bądź razie też utrudnia crafting innych pozostałych. Przykładowo taki macerator znacznie trudniej chyba było teraz zrobić. Dobra, ale od czego by tu zacząć? Może od jakiegoś oprowadzenia czy coś. W zasadzie w tych kątach tutaj się nic nie pozmieniało. No, zaczynam robić jakieś mniejsze podwórko przy tym domku. Ale a propos, chyba kiedyś zbuduję kolejny. No, ten mi się jakoś tak średnio, średnio, średnio podoba. W wiosce żadnych zmian, ale mogę wam jeszcze powiedzieć, że tak, tutaj ten poziom drzwi, ten tutaj górny, spokojnie daje, jakby to powiedzieć, NPC-ty reagują na te drzwi, więc 30% z tych, co tu są, no to rzeczywiście tak, są NPC-tki, ale na ten dolny coś mi się nie wydaje. Albo, nie wiem, nie liczyłem, tak oszacowałem po prostu i powinno być ich więcej. Cześć Bob. <laughs> Ale jakoś to nie działa. Mi się wydaje, że po prostu jeden poziom pod podłogą drzwi rzeczywiście daje jakieś tam rezultaty. Potem nie. Bob dalej z kwiatkiem chodzi. Jeszcze nikomu nie dał. A, jak widzicie, takie fajne waypointy są, takie podświetlane. Pokazałbym wam, jak to wygląda w nocy, ale nie wiem, czy ją zastaniemy, a władzy żadnej nie mam, żeby <laughs> ustawić noc.
Dobra. Tak, to jest ta fabryczka, o której ostatnio wspominałem. Już z zewnątrz niemal wykończona. Myślę jeszcze, co tu na dachu zrobić. Ewentualnie dorobię jakieś panele. O, tutaj jest jeden. Jak widzicie, są trochę bardziej zmodyfikowane. To jest Advanced Panel chyba, zamiast Low Voltage, jak kiedyś. Tu mamy wnętrze. Na razie jest puste, no bo tu będzie dużo, dużo, dużo maszynek. Tak mi się przynajmniej wydaje póki co. Tu mam mały schowek. I jak widzicie, tu jest metan. Ta. Zacząłem go produkować. Świetna rzecz. No w ogóle weźmy, wyprodukujmy więcej. I jak to się robi? Trzeba, a nie, to jest Alloy Smelter. Trzeba mieć maszynkę o nazwie Industrial Centrifuge. Wymaga ona energii niskiego napięcia, czyli low voltage, oraz celi. Kapsułek, chyba tak to się tłumaczy. W każdym bądź razie te kapsułki wykorzystuję i wkłada do nich węgiel, metan, a tu obok jeszcze daję plant ball i sticky resin. A wkładamy tutaj do środka rubberwood. 16 rubberwooda i raz powstaje, nie wiem, chyba dwie kapsułki metanu, 8 węgla, jakoś tak. Co my tu jeszcze mamy? Tak, produkuję lawę z tej maszynki tutaj, która się nazywa Magma Crucible. Dokładnie. Taka jakby zapasowa energia, w razie czego po prostu uruchamiam Geothermal Generator. No i nieco lawy jest. A ta rura tutaj na dół, no to w razie czego mogę wypompować jedno jeziorko lawy, ale póki co nie jest mi to potrzebne. Mam jeden solar panel i na razie to wystarcza. W ogóle zobaczmy, jak tu stoimy z energią. No, jak widzicie, ona się tak utrzymuje, waha. Czasami rośnie, czasami nie. Tutaj, o ile się nie mylę, takie zestawienie rzeczy powinno nam dać mniejsze zużycie energii. Chyba 1 EU mniej na tick. Coś tędy, coś tak jest. Potem co tu jeszcze mam z maszynek? Pulverizer. To jest coś jak macerator, tylko niektórych rzeczy nie możemy wsadzić do maceratora, stąd też to zrobiłem. Liquid Transposer. Żeby produkować te kabelki tutaj, które widzicie, trzeba je skraftować w ten sposób. To się robi z przetopieniem w Alloy Furnace. Zresztą pokażę. W Alloy Furnace musimy przetopić złoto i srebro.
A tak, w jednym z Alloy Furnace, które tutaj mam, mam dwa, zaraz pokażę w którym. A to jest szkło robione z lead i proszku obsydianu. A tu jest właśnie ten induction smelter, w którym to trzeba robić. A to jest Thermionic Fabricator, który, o, widzę, że działa. Nie wiem czemu. A, zostawiłem tu kiedyś szkło, czyli co to aktywuje. No dobra. Kolejne małe odkrycie. O, na zewnątrz noc. O, widzicie? Waypoint naprawdę fajnie wygląda. Przynajmniej w mojej opinii. Tu, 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 tu. I co by tu jeszcze pokazać zmian? Aha. No tak. Pytanie mogłoby być do mnie teraz, skąd ja biorę, czy produkuję jakoś w ogóle te rubber tree, żebym miał te belki. I otóż odpowiedź brzmi tak. Jak sami widzicie. Okej, nie ma creepera. Radar niczego nie wykrył. <laughs> O, tu się wkłada sadzonki oraz humus, który kraftuje się całkiem prosto. O, tutaj mam produkcję humusu. Wystarczy, że ciągnę dźwignię. Aha, no tak, muszę poprawić klucza, bo miałem małą awarię z Kripciem. Przyszedł sobie Kripcio, z radości go rozerwał na strzępy i przy okazji połowę tego mechanizmu. Na szczęście, co ważniejsze, przetrwało. Gorzej było, jak ta skrzynia się rozsypała. O, teraz chyba ta maszynka to ścina. Generalnie, może wam krótko omówię. Chociaż moment. Ile ja tu czasu mam? Jeszcze sporo. Jeszcze drugie tyle. Tak, staram się, żeby odcinki nie były za długie. Mam nadzieję, że to docenicie. <laughs> Tu mamy właśnie ten Advanced Solar Panel. On jest zamiast tego zwykłego low voltage, co już wspominałem. Tu jest silnik, Electrical Engine, jest właśnie zasilany z tego. Tu mamy tylko dźwignię, która to aktywuje. Tutaj może być też Conductive Pipe zamiast tego fajnego kabelka, ale ten jest o tyle fajny, że gdy jest w nim za dużo energii, nie wybucha. Albo może w ogóle inaczej działa. Ta maszynka tutaj. O, piasek wypadł. Trudno, zaraz go pozbieram. Chociaż nie, harvester chyba to robi. No w każdym bądź razie to zbiera ten sticky resin. O, już nie ma żadnych desek. Bym pokazał.
I wsadza to do tej skrzynki, o ile się nie mylę. Albo nie, on to ścina, harvester to zbiera. Nie wiem, jakoś tak. Ta maszynka potem ścina to wszystko, a ta sadzi. Tak. A gdy braknie mi tego humusu, zamiast coś tam, nie wiem, przenosić, po prostu pociągnę za tą dźwignię. To się będzie tu produkować. O, fertilizer. Tak się robi w ten sposób, albo z aszu, którego nie mam jeszcze. Jest jeszcze jedna farma, właśnie podobnie do tego bloku wygląda. I ona produkuje taki, nie wiem, jakby to nazwać, jakieś takie błotko, nie wiem, kurczę, nawet nazwę, <laughs> jaka to była. W każdym bądź razie to się potem chyba pit, tak, chyba pit się nazywa. Z tego aż można zrobić. Oj, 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 nie jestem pewien, nie powiem. Tak, tu są krówki, kurczoczki też są, tylko musiałem troszkę ich usunąć. No bo tak, tu mamy jajka. Tu mamy beczki, w których jest, mamy 4 beczki po 256 staków jajek. Jeden stak to 16, więc jajek mam po prostu aż za dużo. Nie wiem, co z nimi robić. Tu jest ferma kaktusa. I tak, wiem, nie piszcie do mnie, ja wiem, że jest też taka farma podobna do tamtej. I też można produkować kaktusy, ale ja po prostu tego nie potrzebuję. Aż tyle nie. To, co tutaj w waniliowy sposób wydobędę, spada do tego transpozera. Chyba tak to się nazywa, a transpozer to już tam porozprowadza jak trzeba. I co my tutaj? Tą platformą, tą tajemniczą platformą zajmiemy się za chwilę. No to jest taki mój pomysł na dziś. A tutaj przed nami są tajemnicze dwie wieżyczki, które mogą już nieco sugerować po wyglądzie, co to może być za wieża. Z pewnością bardziej zaradni w MC już wiedzą. O, Wisp, moment. Tak, te małe cholerstwo kopie prądem. Tak, o, proszę bardzo. Mamy esencję z Wispa. Nie wiem po co to, chyba to rozgryzę. I w czym my się znajdujemy? W naturalnym dungeonie, taki rodzaj dungeona, który raz już spenetrowałem razem z wami. I wykorzystałem tutaj dwa spawnery. Tu jest spawner szkieletów za tą ścianą, a za tą spawner zombie. O. Zombiaki spadają, szkielety tak samo, najpierw w górę, potem w dół lecą. I zostaje im jedno serduszko. Te robociki tutaj, żółwiki, które można zaprogramować w odpowiedni sposób. Jeżeli zauważą przed sobą jakiegoś tam moba, pacną go mieczykiem I zbierają to, co z niego wypadnie. O, jak sami widzicie, właśnie to nastąpiło. I ten żółw zabrał to, co z niego tutaj wypadło. O, esencję Wispa. Fajnie. Ty coś tam masz? Też esencję Wispa. Dobra, schowamy je tutaj. Nawet nie wiedziałem, że żółwie to zbierają. Proszę, coś nowego. Tak, i co ja tutaj robię? Wchodzę wtedy do poczekalni, stoję sobie tam, a żółwie zabijają moby. Moby są, nie, żółwie są traktowane jak gracz, więc exp z nich leci, a te mózgi w słoiku zbierają exp. Wystarczy je klepnąć i go oddają. Takie śmieszne. No, dobra. To my sobie stąd pójdziemy, bo zaczyna się roić tu od wszystkiego. Owca się zaraz utopi w piaskach. No cóż, bywa. I czym my się dzisiaj zajmiemy? A więc jakiś czas temu zauważyłem u Lawdrynki, tak, u Law, fajną farmę, znaczy farmę. To jest maszynka, która jakby dba o nasze roślinki. Ostatnio próbowałem uzyskać hops, którego jeden egzemplarz mam w domku. Jest to chmiel. Chciałem już zacząć produkować jakiś tam browar, nie wiem, czym się zająć na serwerze, założyć, nazwijmy to taką firmę, ale niestety roślinki się zachwaściły, bo nie było mnie przez dobę na serwerze i <laughs> straciłem. A tu trzeba mutować roślinki, co nie jest najprostszą rzeczą. Także jak widzicie, platformę już mamy. I zajmiemy się teraz zbudowaniem tego Crop Matrona. Tak, tutaj jest Crop Matron. I co my potrzebujemy? Electronic Circuit, Machine Block, skrzynka i kropy. Generalnie to by się przydało uporządkować trochę ekwipunek. No już idę, idę, kto przyszedł. O, siema. Nie bij mnie. No, ja myślę. Widzieliście to? <laughs> Nie wiedziałem, że exp aktywuje płytkę. Może to w czymś wykorzystam kiedyś. Nieważne. Dobra. Co mogę schować? Co ja tu mogę schować? Na pewno parę rzeczy. O, Law przyszła. Chleb schowamy, marchewki zostawimy. A generalnie to się nam przyda troszeczkę tych glass fiber. Tak, dokładnie.
5 diamentów na to zużyjemy. Oj, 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 oj. Sporo tego będzie. Aluminium, brass, to nie. No to weźmiemy. Potrzebujemy srebra. Ale gdzie takowe jest? Chyba na dole. Dobra, to ja przyrządzę srebro, znaczy zrobię sztabki i zaraz do was wracam. Okej, tak jak już widzicie, srebro ładnie się już to zrobiło, przynajmniej część. Teraz możemy przejść do skraftowania tego glass fiber. Dokładnie. Co będziemy potrzebować? Trochę srebra, z diamenty i szkło. Jeszcze jeden. Dobra. Troszeczkę diamentów poszło, no cóż. Koszta, koszta, ale się opłaca. Chyba najlepsze kabelki. Aktualnie, które znam. Może są lepsze, a może nie. Dobrze, co myśmy tu mieli jeszcze zrobić do tego Cropmatrona? Dobra, mam jakieś takie rzeczy? Jeżeli nie, to zaraz skraftujemy. 6, guma jest, jest guma. Dobra. Raz, dwa, raz, dwa. Guma. Raz mi się za dużo klipsnęło. Trudno. Aha. Co tu było potrzebne? Redstone. Refined iron, dokładnie. W ogóle to już wsadźmy, żeby też nam się przytopiło. O, tak, to jeszcze też przełożymy. Niech się smaży. Tak, dwa electric circuity. Kółeczka elektryczne. Tak, tyk. Ok, to się nie zmieniło. Mam na myśli oczywiście craftowanie. Machine block, ale jeden, to spoko, jeszcze wystarczy nam tego rafinowanego żelaza. Skrzynia. Skrzynia, proszę bardzo. I te cosie. Raz, dwa, trzy, cztery, chyba pięć. Zobaczmy. Ta, pięć. I teraz to się robiło w ten sposób. Czyk. Aha, dobra, to się robi podwójne. Spoczko. Spoczko, spoczko. Skraftujmy to czym prędzej. Aha.
Jest Cropmatron. Nie wiem, jak to działa, zobaczymy, wszystko wyjdzie nam w praniu. Tak, co jeszcze będziemy potrzebować? Wiaderko. Wszystkie wiaderka, znając życie, mam na dole. Chociaż nie, jeszcze są jedne. Tak, mam wiaderko tam na miejscu. Żelazo już możemy odłożyć. Szkło, myślę też. Silver. Tin, żelazo też na razie nie przyda. Redstone'ik również. Krop, to się weźmie. Tu, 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 tu. Dobra, jeszcze kopaczka. Chociaż kopaczkę mam na dole. Albo tu, albo nie mam. Hello. Gdzie to jest? No dobra, nie ma kopaczki, więc trzeba zrobić. Tyk, tyk. Dobra, jest kopaczka, możemy iść się pobawić. Damn, jednak wciągnąłem te mięsko. <laughs> A rzucałem nim po całym mieszkaniu, żeby nie. No trudno. Jak widzicie, woda tam już jest. Nasza maszynka tutaj ładnie sobie działa. Czemu ten piasek jest wyrzucany? Raz jest, raz nie ma. No ja już wiem. Damn! <laughs> Co ja zrobiłem? Dobra. Przyniosę klucz. Zdejmę to. Wezmę wiaderka i widzę się z wami z powrotem. Kurde. Inżynier Szybek przybywa. Dobra. Piasek jest, Cropmatron jest. A, i tu jest taki specjalny klucz i czyk. Powinno teraz działać jak powinno. No, powinno. Mam nadzieję, że nic nie popsułem teraz. Chociaż nie, tu wybuchł creeper i w ogóle tu się działy straszne rzeczy. Tum, tum. Zobaczmy tylko, jak tu z czasem stoimy. No kurczę, troszkę długi odcinek będzie. Trudno. Aha. Cropmatron. Cropmatron trzeba ustawić tu na górze. Pod nim na razie damy ten klocuszek. O. Cropmatron musi być zasilany z tego, co słyszałem. Podładujmy wiertełko. Ups. Dobra, się bardzo podładowało. No cóż. A, tego tu nie potrzebujemy. Tutaj też nie. No tak na upartego. A, w sumie tak, ale co tam? Dobra, posprzątajmy, żeby nie było bałaganu. A, wiaderka.
Tu są wiaderka. Dobrze. Co my teraz musimy? Aha. No tak, przyda się woda, to na bank. Bez wody tutaj ani rusz. Już tak jakoś śmiesznie będzie to zrobione, no ale trudno. Tutaj dziura. Tu. Tu. O. I tu. Może jakiś dircik? Albo nie, marble. Mamy tego przecież sporo. Tu będzie woda. Potem tu też, żeby nasze roślinki ładnie rosły sobie. Zresztą bez tego ani rusz. Okej. A teraz wiaderko z wodą. No jeszcze wody nie ma, tu jest woda. Raz, dwa. Nalać. Tutaj też. Raz, dwa. Znowu proszę bardzo. O, bajzel w tym ekwipunku. Dobra, woda jest. Cropmatron stoi. To teraz możemy zrobić w sumie ścieżki. Nie, nie tym. Nie dirtowe. Jakiś z marbla albo coś. Nie wiem, upiększę to potem. Póki co zrobimy to tak, wiecie, żeby było. Jakoś. Krzyżowanie roślinek i tak dalej, to myślę, że później wam pokażę. Na razie spróbujemy to podłączyć tylko do prądu. Dobra, tu jest wejście. Z pewnością to będę musiał bazaltem otoczyć. No i tak. Tu mamy punkt zasilania. W sumie wiecie co? Ja bym musiał chyba drugi punkt zasilania jeszcze tu zrobić. Chociaż. Tak, zgadza się. Ja tutaj dorobię jeszcze troszeczkę rzeczy. Potrzebujemy kolejnego punktu, skąd będziemy czerpać energię. Ta fabryczka ledwo sobie daje radę. Tak, że... Tu będziemy musieli chyba zakończyć naszą przygodę dzisiejszą. Tak sobie myślę. Wystarczy to tylko podpiąć kabelkiem do środka, dać... Tu jest chyba woda. Fertilizer? Beeswax? Nie, wax. Nie, jak to się nazywało?
Oj, nieważne. Rozgryzę, jak to działa. Z pewnością. I pokażę wam wszystko, co i jak tu wykryłem w następnym odcinku, więc jeżeli chcecie obejrzeć, to czekajcie, już niebawem się pojawi. Więc trzymajcie się i cześć!